Siema, witam w kolejnym odcinku Grow Your Mind. Często pytacie się, czy można zrobić taką grzybnię bez szybkowaru. Także tutaj mam taką alternatywę dla tych, którzy chcieliby zacząć hodować grzyby, a niekoniecznie chcą narażać się na jakieś koszta. Więc pokażę Wam taką technikę na gotowym już ryżu. Wystarczy wybrać się tylko do sklepu wielkopowierzchniowego i kupić właśnie taki gotowy ryż Uncle Ben's i możemy praktycznie już zaczynać naszą przygodę z grzybami. Więc potrzebujemy ryż, taśmę mikroporową, nożyczki, no i zarodniki. Ja tutaj akurat mam kulturę na miodzie. Jak przygotować zarodniki, kulturę na miodzie pokazywałem w innych odcinkach. Zapraszam do sprawdzania playlisty i kanału. No i oczywiście ręcznik papierowy do przecierania z alkoholu plus alkohol. Ja niejednokrotnie używałem się właśnie tego ryżu. Próbowałem też na innych, ale tylko na tym mi wychodziło. W ogóle ta paczka jest dobra. Właśnie tu wsadzamy nożyczki. Idealnie nam pasują. Odcinamy jakby te rogi. Proszę, wchodzą ładnie nożyczki, tak jakby stąd, jakby zaprojektowane specjalnie do naszego celu robienia grzybów. Rozkładamy tak ten woreczek. No i teraz będziemy odcinać ten nadmiar plastiku, tak z 2-3 mm od tego miejsca, gdzie jest zgrzane z... I robimy tak po to, żeby zrobić tam takie miejsce właśnie, gdzie ten ryż nam się tam wyciśnie. Więc z każdej strony wycinamy. Wycinamy ciachu, ciachu. O, i gotowe. I teraz będziemy wyciskać ten ryż, który jest w górnej części paczki, w dolną część paczki. A dzięki temu, że tak wycięliśmy, będziemy mieli taki zgrabny jakby pojemniczek na dole. Zrobi nam się miejsce. No, wyciskamy. Właśnie to jest moment, którego najbardziej nie lubię, gdy robimy tak dużo tych worków, to palce po tym bolą. Ale ten jakoś wyjątkowo dobrze idzie. Nie jest tak zasany, bo czasem jak się trafi taki zasany worek, to idź pan w...
No, jest szybko poszło. Naprawdę, jakiś fartowny, a może jest po prostu nieszczelny i nic nam z tego nie wyjdzie. No, następnie łapiemy ponad ryżem i zwijamy worek, tak żeby ten ryż nam się tak ugniótł na dole. Jest wszystko. Tak. No i mamy przygotowany już prawie worek. Następnym krokiem będzie wycięcie wentylacji, żeby nasza grzybnia miała czym oddychać, aby zachodziła wymiana tlenu i grzybnia nam nie skisła. Wytniemy ten róg i zakleimy go taśmą mikroporową. Musi być taśma mikroporowa, bo ona jest najlepsza. Polecam. Nie polecam nic innego. Odcinamy róg, tak jakieś 2 cm. Zrobimy dziurę. Hyc. A następnie właśnie tak staramy się przytrzymać, żeby ten worek nam się nie otworzył i nie zassał nam powietrza, no chyba że mamy jakiś nadmuch. Mój jest to <laughs> na razie w remoncie. Zrobię o tym niedługo odcinek. O, i zaklejamy. No i już jest gotowe do zaszczepienia. Proste. Więc jeszcze zaszczepimy, żeby nie było niedomówień. Tak, musimy wbić naszą igłę. A najpierw może ją odkaśmy. No i igłę wbijamy tutaj między E a miską ryżu. Czekamy chwilę, niech ostygnie. Jeszcze spryskamy alkoholem miejsce, w którym będziemy wbijać igłę. I wprowadzamy jakieś, nie wiem, 2 mm. Kto jak woli. Czy tam jak uznaje. Strzykaweczka pójdzie do lodóweczki, a tu naklejamy znowu mikropor tape, żeby przez dziurę po igle nie wdało nam się zakażenie. No i gotowe. Wkładamy teraz do inkubatora, czekamy, nie wiem, tydzień, dwa i grzybnia, no do 28 dni, czy tam do miesiąca i grzybnia powinna być gotowa. Tyle. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji. Na razie. A jak poszło, pokażę w jakimś szorcie.